Ósmym live'ie z Wiedźmina 3, Dziki Gon. No cóż, w poprzednim live'ie skończyliśmy tutaj. Tego nilfgaardzkiego łącznika robiliśmy, dowiedzieliśmy się, że Ciri poszła do jakiegoś barona i zadarła z jakąś wiedźmą. To tyle, co się dowiedzieliśmy. Ale na wstępie chciałbym jeszcze powiedzieć kilka rzeczy odnośnie mojego. Zmieniłem nazwę swojego kanału, nie zmieniłem kanału, tylko nazwę po prostu zmieniłem. Zmieniłem nazwę na MisterMaster. I zmieniłem nazwę na MisterMaster i bo Paraworlux po prostu mi się znudziło, a teraz mi się przypomniało, że powinienem jeszcze zmienić tak jakby w tagach to, że już nie jestem Paraworlux, tylko MisterMaster, ale już trudno, życie. A więc tak. A więc tak. Kolejna rzecz, to dodałem do odcinków, są teraz miniaturki takie w miarę normalne, a nie screeny, nie screeny prosto z gry, tylko po prostu taka profesjonalna miniaturka jest. Po trzecie dodałem banner, czyli tą grafikę do kanału, również z Wiedźminem. Ustawiłem tak w miarę, że wydaje mi się, że i na telefonach i wszędzie powinno być w miarę dobrze. I po czwarte zmieniłem też mój awatar z mojego krzywego ryja do tego. Do takiej pieczątki z M, bo wiesz, M, Mister, M, Master M, ale nie wiem, czy to się do końca zmieniło, bo jakoś tak dziwnie, bo gdzieś tam jak edytuję filmiki, to niby mam zmienione, ale na kanale i ogólnie w profilu mam cały czas ten mój ryj, więc nie wiem, czy to się po prostu musi trochę potrwać, czy co. Odświeżałem i to samo, więc nie wiem, najwyżej będzie jak będzie. Dobra, mamy ciągle piąty level. Zobacz, Krwawy Baron jest na poziom 6, więc nie za bardzo to pójdziemy, ale polowanie na czarownicę widzę, jak najbardziej możemy zrobić, co mnie bardzo cieszy. No to w sumie jak możemy zrobić to polowanie na czarownicę, to idźmy i je po prostu zróbmy. Chodź, płotka! Albo w sumie tepniemy się. Znajdź wiedźmę na własną rękę lub wypytaj o nią mieszkańców Podgajów. Może zapytam w tych Podgajach, no to przecież będzie chyba, no, nawet quest mi każe iść do tych Podgajów. Chociaż z tego co pamiętam, to jest tutaj ta wiedźma. Więc może od razu tam pójdziemy. Tak, chodźmy tam od razu, bo ja wiem, gdzie to jest i po prostu możemy tam pójść od razu bez tych zbędnych rozmów z tymi downami. Do konarów się przeniesiemy.
Meet Sofia, swing to Bilana, meet them swing to. Dobra. Płotka do nogi. Oh yeah. I touch me tralala.
Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie? Ej, uważaj!
Tak, zabiję wszystkie potwory. To ja będę tym, który wyzwoli ten świat od tych bestii. Jodym. Chatka, ta chatka, chatka wiedźmy. Chatka wiedźmy gdzieś tam jest. Chatka wiedźmy gdzieś tam jest. Tam gdzieś chatka jest. Tepnę do niej się. Znaczy na koniu będę biegł, będę sobie biegł i skakał. Zbugowałem się. Biegnij, płotka, biegnij szybciej, bo inaczej dupa ściskaj. Is there?
Płotka nie tak szybko.
No, to jest to. Jej.
Pani pomoże. Krowina charczy i sklepiska już nie wstaje. Z krapów ropa się leje.
Czy ja ci wyglądam na pastucha?
Wy, pani, znacie się na wszystkim, a to jedyna krowa we wsi.
Reszta padła z głodu, albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy.
Dam ci zioła. Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta, jasne?
Dzięki ci, pani, dzięki po stokroć.
A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu.
Spoko.
Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro.
Nie gadajcie na nią, bo się złości.
Idziemy z nim porozmawiać w takim razie. Elo, gdzie jesteś?
Jest tu ktoś? Zwykłe maści, nic specjalnego.
Uuu. Przepis na czernidło do rzęs. Kryzysowe czernidło do rzęs? Za braku dostępu do środków profesjonalnych czernidło do rzęs można sporządzić z rozkruszonego carbo medicinalis zmieszanego z żółtkiem jaja, świeżym i kropką olejku lawendowego. Działanie antybakteryjne. Czernidło trzymać w chłodzie najwyżej 3 dni, a potem przyszykować nowe, bo pleśnieje. Resztę węgla leczniczego można zaleć na wszelki wypadek.
Aha. O. Tam jest jakieś
Gdzie ona się podziała?
zejście na dół, pewnie tam zeszła. Illuminati. Bierzemy wszystko. Nie ma jej? Nie ma. Nie ma. Pusto? Recepturki, tam jakieś rzeczy. Ale ją okradniemy. Ale będzie się cieszyć. Ale będzie się cieszyć. Mamy. O, tutaj coś jest.
Udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę.
Super biblioteczka, kilka książek. Co to jest za pentagram albo Gwiazda Dawida?
Czarci krąg nakreślony kredą.
Czarci krąg, czyli chyba jednak pentagram. List do Aleksandra. Kochany, piszę, bo pewnie się martwi, że dalej się gniewam. Przecież wiesz, że nigdy nie chowam długo urazy, głuptasie. Wybaczam ci. Wszystko przez tą twoją skrytość. To także dziwne, że interesuję się twoimi badaniami nad zarazą. Uwielbiam patrzeć, jak pracujesz w wieży. Nie odmawiam chociaż tej przyjemności, skoro na razie nie chcesz jeszcze rozmawiać o wynikach eksperymentu. Jeśli jutro wieczorem w Szerat nie będzie się potrzebował, przyjdź do mnie, napijemy się wina i wszystko sobie wyjaśnimy. A potem, kto wie, twoja K. Jest.
Takich cacek nie widuje się w Velen.
Takich cacek nie widuje w Velensie. W torebce mam to coś, co odbierze jej głos.
Ma silną aurę. To artefakt albo... A więc tutaj zniknęła.
Portal! Portal do jakiegoś innego wymiaru. Jep, wchodzimy. O, jesteśmy. Uuu, where I am be now.
No, no, ładnie tu.
Biały zając tam jest? Czekajcie. Ciekawe, czy damy radę go zabić z kuszy. Tak mniej więcej jest... Co? Nie mogę go po prostu zabić? A,
Zastanawiałam się, ile ci to zajmie, Geralt. Jestem na górze, nie krępuj się.
zna nas. Jest na górze, spoko, idę tam już. Mam białą moc i lecimy całą noc.
Witaj, Wiedźminie.
Uuu, cycki. Cycki, jej!
Tu masz plamkę.
Jupi! Tu masz plamkę.
O, gdzie? Chyba nie przyszedłeś, żeby podglądać.
Nie. Mam sprawę.
Odwróć się i poczekaj.
To było takie coś. I ubrana.
Keira Metz w samym sercu Velen. Wydawało mi się, że nienawidzisz życia na wsi.
Zapewniam cię, że teraz nienawidzę go po stokroć bardziej.
Słyszałem, że w okolicy mieszka czarownica, ale nigdy bym się nie spodziewał, że jest nią była doradczyni króla Foltesta.
Podoba mi się, że zachowałeś tę uroczą zdolność do dziwienia się światu właściwą dzieciom, błędnym rycerzom i półgłówkom.
Zrobiłaś się bardzo drażliwa. Czy tak powinno się witać starych znajomych?
Powitałam cię miłym widokiem. A teraz powiedz, co cię tu sprowadza?
Dobra, najpierw zróbmy moje przesłuchanko może. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży.
Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
O, spoko. Co robisz w Velen?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Koszmarnie.
Nie cieszy cię bezgraniczny szacunek i zaufanie okolicznych chłopów?
Oni podziwialiby każdego, kto potrafi zrobić maść na hemoroidy.
Długo to już jesteś, co?
Wystarczająco długo, żeby zacząć gnić. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo nienawidzę tego miejsca.
Dlaczego Velen? Dlaczego Velen?
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Wróćmy do tematu.
Wróćmy do tematu.
Aha, dobra. Szukam pewnej dziewczyny.
Szukam pewnej dziewczyny.
Jakiej dziewczyny?
Chodzi o Ciri.
Szukam Ciri, tej Ciri. I nikt nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz?
Cirilla jest tutaj. Dziewczyna poszukiwana niegdyś przez loże czarodziejki i każdego bez mała króla trafiła do Velen, a ja nic o tym nie wiem? Co ona tu robi?
Wszystko wskazuje na to, że się ukrywa. Słyszałem, że weszła w jakiś zatarg z czarownicą, ale skoro ty nic nie wiesz... Naprawdę jej nie spotkałaś?
Nie. Ale jakiś czas temu ktoś pytał mnie o szarowłosą dziewczynę, która nie wygląda na chłopka.
Kto to był?
Kto to był?
O, nie tak szybko. A gdzie podarunek dla czarownicy? Gdzie uniżona suplika?
Kupa jaj wystarczy? Co?
Nie wiem, jaką masz stawkę. Kopa jaj? Trzy kurczaki?
Stawka rośnie z każdym twoim słowem. Być może już ci nie stać na te informacje.
Jesteś jeszcze bardziej kłótliwa niż cię zapamiętałem. A przecież kontakt z naturą powinien cię wyciszyć, uspokoić.
Natura śmierdzi.
LOLXD.
Ach, no dobrze, nie patrz już tak na mnie. Wiem, wiem, chodzi o Ciri. Pytał o nią jakiś elf. I to nie byle zawszony brudas z komanda wiewiórek, tylko elf i czarodziej.
Co robił w Velen?
Co elfi czarodziej robił w Velen?
Cóż, oczywiście próbowałam go o wszystko wypytać.
Oczywiście.
Ale wiesz, jakie są elfy. O wiele częściej zadawał pytania, niż na nie odpowiadał.
Jak się nazywał?
Jak miał na imię?
Nie przedstawił się.
Question.
I nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale spodobał mi się. Inteligentny i opanowany.
Mówił, czego chciał od Ciri?
Powiedział tylko, że mieli się spotkać w Velen. Chciał się dowiedzieć, czy nie przybyła tu przed nim.
Jak się nazywał? Co robił? Zostawił dla niej jakąś wiadomość?
Zostawił dla niej jakąś wiadomość?
Nie, ale prosił, żebym przyprowadziła do niego dziewczynę, jeśli ją spotkam.
Czyli wiesz, gdzie go szukać.
Tak, mówił, że znalazł sobie kryjówkę w elfich ruinach niedaleko wsi Podgaje. Pójdę tam z tobą. Mam z tym elfem niedokończone interesy. Coś mi obiecał, a już się nie pokazał. Poza tym ja też chcę zobaczyć się z Ciri. Wiem, że pomyślałeś o tym samym. Ona może już tam być.
Nie mogę ruszyć od razu.
Nie mogę ruszać od razu.
W takim razie spotkajmy się na miejscu. Będę czekała na ciebie przy wejściu do jaskini na północ od wsi Podgabie.
Po omacku. Nowy quest, ale czy ten sam level? No właśnie, już szósty level teraz już jest, więc będzie trzeba znowu wrócić do jakichś dupopytajników i duposektorów. No ale cóż, takie już jest życie Wiedźmina. To jak stąd teraz wyjść? Aha, portal. I tsunami, pum. Tu. Ten odcinek będzie trwał tyle, ile się da, ale trwał było wiele dłużej, ale po prostu moi rodzice wyszli. I chyba z dobre pół godziny straciłem na po pierwsze szukanie jakimś cudem tej banera na Google Grafika, który będzie odpowiadał wymaganiom YouTube'a i o tematyce Wiedźmina. Szukałem też, no miniaturek długo nie szukałem. No ale jakoś tak to poszło, że jakoś długo było, nie wiem czemu. Trochę musiałem też, minęło czasu na podmienianie tych miniaturek. Tak jakoś wyszło, no wiecie. Cóż, o ja pierdziu. Come on flashbang. Chwila, zobaczę coś. I pg, i pg, pg. No włączaj się. Poradniczko mój ukochany ty. Gówno, nic tutaj nie ma. Czyli teraz, moi kochani, pojedziemy na kolejny większy sektor, który prawie nie ma stref steel, więc będzie trochę ciężko, że tak powiem. Ale cóż, dobra, gdzie... Dobra, trzeba zlokalizować, gdzie to jest dokładniej. Tu jest ten, taki. Dobra, to się zaczyna odtąd. Kurde, to jest skomplikowane, bo... Krzywouchowe moczary. Aha, dobra. Spoko, czyli...
To jest tak to. Ten tutaj taki krawężnik. To podchodzi jeszcze później tutaj. I w sumie to jest jeszcze styl tutaj, więc... Tak, to dobra, jakoś mniej więcej dam radę. Tylko w takim razie będę musiał iść tutaj i tam. Te dwa te. Proszę chwilę. No to tu nie da rady. Steel, steel, steel. Wszystko steel. Tu, kurde, małe są strasznie te strefy light. Tu w tym miejscu są aż trzy bossy mniej więcej w tym miejscu. Na tej górce takiej. To jest trochę creepy. Mało tych stref steel. Light. Nie wiem, czy dam radę w ogóle coś tam podziałać, ale spróbujmy. W którym jestem miejscu? Dobra, trzeba będzie użyć teleporting magic. Dobra, pojedziemy tą drogą, to tam są podgaje. Więc będzie można sobie... Kurde. Płotka, ty!
Teraz może.
Jodym! Bo co mi zrobisz? Buta. Gdzie tu jest drogowskaz? No fuck, no. Gdzieś tam, kurde, całkowicie za mną. You touch me with a wrecking ball, ball, ball. Ej, no gdzie jest? Nie, gdzieś tam jeszcze.
Kurde, gdzie to jest to gówno? Teraz biegnę w dobrym kierunku. Tutaj jesteś, kurde. Jezu, ja się tyle nabiegałem. Tepniemy się tutaj, mi się wydaje, będzie dobre. Jawornik. You never gonna know guy. Jump. Nie zdziwcie się, jeśli powiem nagle elo i nagle rozłączę się, nie? Bo elo, cześć. No bo mogą po prostu nagle wbić i tyle. Ale raczej tak nie powiem. Postaram się przynajmniej. Ale po prostu się nie zdziwcie. Bądźcie przygotowani. To co? Czemu oni krzyczą? Przepraszam. Jego Bela? I proszę bardzo, tablica ogłoszeniową. Tu jest. Nieodkryte miejsce i pewnie jakiś quest. Zagłada domu Reardonów. What the fuck? Zlecenie jakieś na potwór z lasu, no dobra, dobra. Tam. Stranie w banie i w sranie. Dobra. Zlecenie na bogowie wiedzą co. Ludziska, w lesie trafiłem na ślady jakieś dziwne, co ich rozpoznać nie umiem. A wszyscy wiecie. Dobra, elo.